Jo, cześć, siemano, z tej strony Domek i witam was w kolejnym odcinku z Forza Horizon cztery. Na początku odcinka już standard, czyli przeciążone, czyli enkodowanie przeciążone. Ciekawy jestem, jakim cudem jest przeciążone, skoro wszystko działa, a komputer pewnie nie jest już nawet w dwudziestu procentach, także bardzo ciekawe. Dzisiaj trochę inaczej sobie oświetlenie ustawiłem, także może będzie inaczej, może będzie lepiej. Znajdujemy się w Subaru B R Z, no i myślę sobie, nagram sobie odcinek o driftach, o, będzie fajnie. No, no to widzicie, wszedłem i jest zima. Także świetnie, nagrałem sobie odcinek, jestem z tego zadowolony. Yy, to ja już podziękuję. O, ale muszę się pochwalić, bo naprawiłem, że tak powiem, pełne ustawienia z kierownicą i w tym momencie, jak widzicie, kierownica już sama tak naprawdę za mnie odbija do tego punktu zero. Także w sumie, w sumie się cieszę, bo pod drift jest to bardzo, bardzo O P, ponieważ mogę zrobić sobie po prostu, wiecie, jadę, jadę, jadę na trójce powiedzmy i robię tak. Nie? Ale tutaj teraz nie wyszło, bo za bardzo, bo jest ślisko po prostu, tak? I ten samochód nie wrócił do punktu zero, ale ładnie tam przywalił. Poczekajcie, sprób-, spróbuję, wiem, dodaję sobie na Forza, na ten, na Forza Horizon, na Horizon Live wam to bardziej, o, teraz widzicie? Dużo mocniej mi odbija. No teraz przy drifcie po prostu jest to, że tak powiem, bardziej chyba intuicyjne. Przynajmniej tak mi się wydaje lekko, że jest trochę lepiej. Nie jest to co prawda, wiecie, jakiś fanatek, ani, ani nic, ale no troszkę lepiej na pewno jest. Wiecie, to jednak jest Logitech, także, ale o, widzicie teraz już w dużej mierze sama ta kierownica sa-, nadrabia, że tak powiem, także to jest za to łapeczka w górę. Ogólnie widzę, że mam źle ustawiony ten ym, balans bieli, także poczekajcie. Teraz będzie lepiej, około cztery i pół tysiąca, tu już jest tak w miarę spoko. Brakuje tutaj drugiego światła na bok, pokażę wam. O, tak by było w miarę jeszcze już spoko. Nie, tak sobie telefonem przyświecam, tylko wiadomo, musi to być drugi, la-, drugi ten, żeby drugi, jak to się nazywa? Nie, drugi ring albo jakieś inne światełko, żeby po prostu to światło było, y, duże i najlepiej właśnie takie rozproszone, nie? I żeby było takie samo. Dobra, także drift zostawimy sobie na następny odcinek, jak już nie będzie, że tak powiem, zimy, bo to według mnie wyjdzie fajnie, teraz na tych ustawieniach będzie na pewno lepiej. Jeszcze driftowy samochód sobie bardziej zrobię, tylko... Znaczy, w sensie, to jest już dobrze, dobre ustawienie driftowa, drift, driftowe, tylko bardziej mi zależy na kolorku i felgach, bo takie trochę słabe są. Także to sobie ustawię. Będzie git. A ja się biorę w takim razie może za chyba za jakiś, za jakiś ten, za jakieś wyzwanka czy coś, chyba że tu mamy jakieś... Yy, nie, no tu mamy jakieś, widzicie, cross country czy coś, także w sumie możemy sobie pojechać, je zrobić. I pojedziemy sobie może bokiem, o ile się uda.
Turn around when it is safe to do so.
Zawróć kiedy się uda. Yy, no to się udało.
Kierownica jak to zawsze na tym, na tym stojaku, który ja mam przy Forzie na pełnej lata, czy tam, czy, znaczy przy, ona tak lata przy dużych si o, siłach. Właśnie to jeszcze muszę sobie poustawiać trochę, żeby jeszcze bardziej ta kierownica odbijała, o ile się tak da, nie? No jeszcze to nie jest to z tą kierownicą, ale już jest w dużej mierze lepiej, w sensie no i tak ja muszę tutaj robić dużą kontrę bardzo za nią. Może dlatego, że jest śnieg też w sumie się ten samochód bardziej ślizga, nie? Ale u, a teraz ją ciężko jest ją utrzymać. Się trójka. No coś, coś pomaga, ale to jednak nie jest to, no. Jak w B M G dawałem radę driftować, no tylko w B M G w sumie logitech działa trochę lepiej niż w Forzie. Łe, ciężarówka. Na śniegu to tak, wiecie jak to jest z tym driftowaniem. <laughs> To nieźle, piątka i co też zerwie? Zrywa. Nie wiem co zrywa, wszystko idzie ładnie. Ładnie, zaraz dojdziemy sobie do tego cross country. Bierzemy solo. Horizon prezentuje, o Jezus, Ford Raptor. Bo to jest mój chyba, nie? No to bierzemy Raptora, no. Co, co mogę poradzić, no. Nic innego tutaj nie, nie, nie zrobię, że tak powiem, lepszego goni. Chyba najlepszy wybór, jaki mogę dokonać w tym momencie. Ciekaw jestem, co zrobić, żeby czasami nie wywalało tego kodowania przeciążonego. Nie wiem, czy mówiłem, dajcie znać, czy takie oświetlenie jest lepsze, czy tak jak było przedtem jest lepsze. Tu będzie pewnie dziesięć milionów biegów, także każdy bieg równa się zgrzyt skrzyni. Dobra, ładnie, opanowałem w miarę. I pewnie jest już w trzydziestu F P S-ach, że tak powiem, w nagranie. Że jest kozak. W ogóle nie o to chodziło, ale... Ej, powiem wam, takie zimowe... O Jezus Maria, wyścigi to... W miarę jeszcze. W sensie, tu mi się <laughs> zaliczyło, dobra, nice, o to chodziło. To mi się podoba. Ja lubię, jak się da tak właśnie power slide'ować bardzo, także to jest typowo mój styl. Łe. Siema mordo, tam ładnie pan sobie jeepem jedzie. Znaczy pan, no bot, no. Mogłem zrobić na przykład, jakby się, nie wiem czy tam było P V P, ale jak było P V P to mogłem wybrać, dobra. Zły bieg, zły bieg, zły bieg. Ja nie wiem co to za mały ten jedzie, ale... Kurde, powiem wam ładnie tym jeepem prawdopodobnie idzie.
Zmieniam kamerę z środka, bo lepiej mi się jeździ. Coś mało widać bardzo tutaj yy, w tym samochodzie z środka, ale, a, ale, ale jest w miarę chyba dobrze i tak. Łe. Dobra, ładnie przyciąłem sobie. Pamiętajcie, trzeba zakręty przycinać, żeby być jak najszybszym. Cyk. I hop na dół. Ten jak tam ładnie poleciał, cień było widać. I cyk, piątka. M. Dobra, udało się. Udało się, to, to było lepsze niż myślałem. Bo już myślałem, że się nie zmieszczę, ale się zmieściłem, także bardzo, bardzo very good. Cyk, spadamy. Ładnie, ładnie, ładnie. Dobra, pierwszy wyścig <laughs> wygrany. No, znowu, tak powiem. Pierwszy, pierwsze miejsce. Tak, brawo, to ja. It's me, bro. You know. Także jest git. Dobra, słuchajcie, lecimy sobie na Forzatrona. Porobimy sobie coś innego w sumie, bo na Forzatronie dawno mnie też nie było. Lecimy sobie B M W, to jest chyba M cztery jakieś, nie wiem, G S coś tam, G T S, nie wiem. Cokolwiek to jest.
In four hundred meters, turn right.
Kierownica się drze jak głupia, bo to twardy samochód, także słychać, że jadę po, po żwirze, czy tam po śniegu, czy po czymkolwiek.
Turn right.
Dobra, tutaj w prawo. Ale piękny widok. Wiecie co, nie odmówię sobie. Po prostu sobie nie odmówię. Po prostu muszę zrobić zdjęcie. Ole kozak. Moment, a jakbym sobie... Poczekajcie, zjadę sobie trochę wyżej. Tam sobie zrobię zdjęcie. Dobra, mamy zrobić jakiś e, fotoradar, także lecimy sobie go zrobić. Zaraz będziemy mieli ładnie porobiony, kurde, całego Forzatrona. Lekko bokiem. To w tej B M C jest ewidentnie źle rozkład dany, bo jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, znaczy napęd. A wolałbym jednak trochę więcej na tył, także mogę sobie to w sumie szybko teraz zmienić. O ile mam założone takie te... Yy... O nie, siedemdziesiąt procent na tył jest. I tak ten? No to dajmy osiemdziesiąt na tył. Zobaczymy, jak teraz będzie szła. Będzie tył napęd z pomocą po prostu na przód.
Turn around when it is safe to do so.
O, i tak ma być. Kurde, tak to można jechać, co? Jak dupą zarzuca. Ciekawe, za-, czekajcie, zarzuca? O, jest trochę lepiej. Wiem, że przywaliłem w płotek, tak nie powinno być, ale... A nie, cały czas, <laughs> cały czas je trzyma, ale to chyba brak mocy po prostu ewidentnie. Dobra, lecimy. Wow, ale mi kierownica aż poderwało.
Turn around when it is safe to do so.
Cyk, trzysta czterdzieści prawie. Sorry, dwieście cztery, trzysta czterdzieści to nie jest do taką B M.
Dobra. I szczerze w ogóle daję teraz, zauważyłem na kamerce rękę tu, żeby sobie nie przywalić w nią, <laughs> jak będę kręcił na pełnej. sto osiemdziesiąt, no takie małe, ale tu jest popcorn z wydechu, nie? Ej, teraz zauważyłem, czy to jest G T, to nie jest B M W G T S, to jest G T pięć.
Turn around when it is safe to do so.
Przecież piszę na desce rozdzielczej dosłownie. Czasami przydałoby się mieć większą kierownicę w tej G dwadzieścia dziewięć, ale tak jest dobrze. Drift, no to niezły drift. Jak ja chyba tym nie podriftuję za bardzo. Chyba że to będzie, nie wiem gdzie, no. A ono tak fajnie gwizda, powiem wam, ta, ta B M-eczka, tak, a mnie noga swędzi aż. On fajnie gwizda ta B M-eczka.
Turn around when it is safe to do so.
Taka jest... Gdzie to jest? Aha, bo mam dwa T zaznaczone, kurde. Słabo. <laughs> Ten jak tam poleciał. Dobra, gdzie mamy ten, ten w ogóle? To już tu jest? Czy nie? Nie, jeszcze nie tu, dobra. To lecimy teraz na, w takim razie na...
Turn around when it is safe to do so.
Na ten, na, na ten drift zone. I tam sobie spróbuję polatać trochę bokiem. Wątpię, że mi wyjdzie, bo przy tym rozkładzie napędu i mocy i, i wszystkim to raczej nie, nie wyjdzie mi tutaj latanie bokiem, ale tu jest, tu jest strefa. Dobrze, że na nią, dobrze mi, że, dobrze, że mi ją zaczęło. Dobrze, że dobrze to jest Forza i dobrze mi ją zaczęło, bo dobrze, że przejechałem ten. Nie, czekajcie, gdzie ona się zaczyna? Tu się zaczyna chyba, tu jest pierwsza flaga. Dobra, to cofniemy się. Cofamy się, cofamy się. Zrobimy sobie szybkiego myka jeszcze w takim razie przed tym. Piszcie, jakie w ogóle chcecie widzieć akcje w Forzie, że tak powiem, bo jestem w sumie ciekawy, co byście chcieli zobaczyć. Damy sobie dziewięćdziesiąt na tył. <laughs> I teraz powinno już w miarę latać bokiem. Powinno już ciągnąć tyłek. No, wracamy do poprzedniego setupu, chyba był jednak lepszy. <laughs> Ten jak poleciał Mercedesem. Jak to jest wariacik chyba. Dobra, o, tutaj taki power slide niż drift, ale... Dobra. Zawrotka, jedynka i ogień. Ah, no i się zdusiło. Dobra. I lecimy, może teraz się uda chociaż trochę po, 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 podriftować czy coś. Przecież jestem w strefie. No to... Serio? Takiego długiego mi nie zaliczyło. No i... Kurwa! W takim trybie to mi nigdy nic nie zaliczy, bo mnie cały czas albo wywala z drogi, albo nie wiem co, no. W ogóle jakiś ziomek miniaczem sobie jedzie, to, to też fajnie, pozdrawiam.
Jakby mi tak cały czas kierownica odbijała mocno i by była jeszcze cicha, to kurde. Mogę jeździć cały czas. Taki fanatek trochę by się z tego zrobił. Znaczy i tak jest, patrzcie, tak jest lepiej niż było, nie? Bo przedtem to na takich ruchów nie robiła w ogóle, także... Teraz to no przynajmniej w jakimś stopniu się sama, że tak powiem, sama wyciąga. Także tyle dobrze. Dobra, dobra. Szkoda, że teraz mi nie zalicza driftu oczywiście, bo musiało mi anulować przez coś, także... Dobra, zawrotka i lecimy na dół. Dobra, kozak, bez zaliczenia punktów. Są jakieś marne punkty. trzysta sześćdziesiąt. Ja nie umiem za bardzo z zewnątrz jeździć, ale... A może trójka? E. Nie, nie, co, co wy, to... Już mi anuluję. A może jednak nie? To nie jest samochód do driftu, ale zobaczcie, że w ogóle mi nie liczy punktów. Jak lecę bokiem czy nie, niezależnie, nie liczy mi punktu po prostu. Widzicie? Tak jakby był za duży kąt cały czas. O, to jest kurwa zima, to się nie da opanować. Dlatego nie lubię driftować w zimie. Ojej, oj, a miał być taki fajny odcineczek. A tu dupa i kamieni kupa. Dobra, trochę im pomogłem chociaż. Cyk. Hamowanie, jedynka, dobra, jedziemy, może się uda. Czwórka, wątpię, że pójdzie, ale... Za bardzo przehamowałem. Chciałem zrobić sobie lekkie dohamowanie. Na podstawie czego mi anulowało? Co na, na podstawie czego i podajcie mi trzy powody. A najlepiej napiszcie mi dwie strony. Dlaczego mi anulowało? Teoretycznie dobra, spoko, ale mogłoby wyzerować punkty, a nie anulować, żeby musiał wracać do samego początku, nie? Oj, masakra. Więcej problemu, tak powiem, niż pożytku z tego. Bo zanim ja się wrócę, to mija jakieś trzydzieści sekund. Zanim ruszę, mija kolejne pięć. O ile mi o ile zrobię dziesięć tysięcy punktów na przejazd, to będzie dobrze. O, zobaczcie, siedemset dwa punkt, siedemset dwadzieścia sześć punkt, dwadzieścia dziewięć punktów, a zrobiłem takiego ładnego drifta, że ociepanie. Teraz, o, widzicie, teraz też nie liczy.
Teraz też nie liczy, też był drift, dlatego chcę wiedzieć, dlaczego mi nie liczy punktów. Mhm. Okej. Na podstawie czego nie, nie ten... Halo, Forza. Okej, no to w takim razie, jako iż kierownica się odpięła, bo to jest standardowy rytuał, kamera przywróciła się do ustawień powiedzmy tam fabrycznych, ponieważ musiało wczytać G-Huba, który obsługuje kierownicę, yy, dlatego musimy od nowa ją włączać yy, do kamery program i ją wyłączyć. Także ja dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało. Yy, jak widzicie, do Forza mam jakiegoś totalnego niefarta w takim razie. No i to tyle, myślę, że zobaczymy się w następnych odcinkach i myślę, że zrobię sobie chyba jakiś maraton Forzy, żeby się doszkolić. Także dziękuję za oglądanie, łapeczka w górę, subik, przepraszam za dziesięć F P S na samym końcu kamerce, na kamerce, więc do zobaczenia.